Dzień dobry Państwu. Dzisiaj przyjrzymy się otworom montażowym. Szkolenie będzie podzielone na dwie części. W pierwszej części zobaczymy ogólne funkcje, nauczymy się rozmieszczać otwory montażowe manualnie, pojedynczo, natomiast w drugiej części będziemy korzystać już z pomocy asystenta. W takim razie zapraszam. Ja już jestem zalogowana, przechodzę do narzędzi, otwieram Product Designer MEVACO i za chwilę dobiorę sobie parametry mojej perforacji. To będą standardowe parametry RV, oczko okrągłe dziesiątka, podziałka 15, mały początek perforacji. Jako materiał bierzemy stal w grubości 1,5 mm i bez malowania, czyli bez obróbki powierzchni. Klikam dodaj nową pozycję, zatwierdzam parametry i już mogę wybrać szablon MEVACO. Ja wybiorę ten najprostszy na potrzeby tego szkolenia, prostokąt. Wymiary, które tutaj są, pozostawię, 800 na 1250 i margines około 50 mm. Klikam konfiguruj, ukryję parametry, przejdę do pola perforacji, przejdę do otworów montażowych i wyłączę linię siatki w tle. I mam już przygotowaną formatkę z zaznaczonym polem perforacji i na początek chciałabym rozmieścić otwory montażowe zupełnie przypadkowo. Tak? Biorę otwór okrągły o wielkości 5 mm, to jest jego średnica. Obrót mnie nie interesuje, to jest otwór okrągły. Oczywiście przybliżam i próbuję narysować otwory montażowe, nanoszę je, tak? Designer już mi podpowiada, gdzie przebiega linia, możemy ją nazwać osią, na którą mogą być nanizane te otwory montażowe. I ja już umieszczam je na osi, tak? Oczywiście otwory montażowe są rozmieszczone w zależności, nie wiem, od podkonstrukcji, od rysunku technicznego, od przeznaczenia formatki. Ja je tutaj umieściłam zupełnie przypadkowo, tylko na potrzeby tego szkolenia. Powiedzmy, że teraz chcę je usunąć, bo jednak chciałabym mieć je rozmieszczone w odpowiednich odległościach. Do tego wybieram narzędzie wybierz, klikam, otwór podświetla się i wtedy mogę przyciskiem delete usunąć go. Jeszcze szybsze usunięcie to po prostu narysowanie prostokątnego zaznaczenia. Klikam, jeszcze raz Państwu pokażę, klikam lewym przyciskiem myszy, przeciągam kursor i rysuję prostokątne zaznaczenie, po kolei zaznaczając otwory i wtedy, kiedy są zaznaczone już na niebiesko, klikam delete. Zostają usunięte. Powiedzmy, że teraz chciałabym rozmieścić otwory w odpowiednich odległościach, tak? Do tego już mi są potrzebne linie pomocnicze. Klikam zatem linie pomocnicze. Chcę mieć moje otwory mniej więcej w połowie tego nieperforowanego marginesu, czyli oznaczę odstęp 25 w poziomie Wstawię linię pomocniczą, następnie minus 25, umieszczę linię pomocniczą od góry. Oczywiście zoomuję, przybliżam, to jest bardzo ważne w designerze. I pionowo znowu odstęp minus 25, czyli offset na lewo, usunę minus i będę mogła zoffsetować linię na prawo od krawędzi. I znowu krawędź zostaje podświetlona, wstawiam linię pomocniczą. Pamiętam, że drugim wymiarem, który chciałam zachować, to 200 milimetrów. Chcę mieć je w odległości 200 milimetrów od narożników i znowu pionowa linia, minus 200 offset na lewo od tej krawędzi, podświetlona krawędź, klikam. To samo zrobię w poziomie, minus 200 i 200 na dole. Już mam wyznaczone linie pomocnicze i punkty przecięcia, w których chcę umieścić moje otwory pomocnicze, otwory montażowe, tak? I zaraz to zrobię. Czyli klikam, mam już wybrane okrągłe 5 milimetrów. Proszę zobaczyć, kliknięciem już potwierdzam tą pozycję otworu montażowego. Chcę mieć 8 otworów montażowych i znowu kliknięciem zatwierdzam. Kolejne kliknięcie. Designer też mi pokazuje odległości, tak? 25, 200 i jeszcze jeden otwór i prawy górny narożnik. Sposób wstawiliśmy 8 otworów montażowych. Ja bym jeszcze chciała je dowymiarować, tylko tak, żeby po prostu sprawdzić, czy wszystko się zgadza, czy ten wymiar to 200 milimetrów. Klikam, wyznaczam punkt początkowy, środek otworu montażowego to punkt końcowy i trzecim kliknięciem zatwierdzam, czy tym definiuję pozycję mojej linii wymiarowej. To samo robię tutaj. Klikam, punkt początkowy, punkt końcowy. Już mogę dowolnie przesunąć moją linię wymiarową 25 milimetrów. Wszystko się zgadza. Chciałabym zobaczyć podgląd. Podgląd nam zawsze pomaga sprawdzić, czy mamy wszystkie otwory montażowe, tak? I też znowu przybliżam, zoomuję. To jest po prostu podstawowe narzędzie w designerze, które nam pozwala sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Wrócę do zakładki otwory montażowe, wyłączę ponownie linię siatki i chciałabym jeszcze wstawić jeden otwór montażowy, inny rodzaj, otwór podłużny, z którego możecie Państwo dosyć często korzystać. Wybiorę jakiś większy, 5 na 50. I teraz to jest mój otwór, już jest podgląd. Proszę zobaczyć, jak zbliżę się do krawędzi, on jest podświetlony na czerwono. Nawet gdybym próbowała, nie mogę go wstawić. Pamiętajmy, że otwór musi być w odpowiedniej odległości do krawędzi. Ta minimalna odległość to dwukrotność grubości materiału, czyli miałam 1,5 milimetra, grubość stali 3 milimetry.
Wtedy będę mogła ten otwór już umieścić, on zmienia wtedy kolor na zielony. Ja wstawię go też na tej linii pomocniczej, klikam i chciałabym go jeszcze obrócić o 90 stopni. To jest możliwe, tutaj wpisuję obrót i on wtedy będzie mógł biec równolegle do tej krótszej krawędzi naszej formatki. No i mamy gotowy rysunek, mamy gotową formatkę. W drugiej części szkolenia już pokażę Państwu, jak posługiwać się asystentem. Bardzo dziękuję za uwagę i serdecznie zapraszam na drugą część naszego szkolenia.